Hej, witajcie, z tej strony ja, Pimek 5. Dzisiaj zrobimy coś podobnego do odcinka, gdzie grałem Shelly i Nitą, ale teraz będziemy grali Poco i Brokiem. A więc zaczynajmy. Okay, mam nadzieję, że nie będzie lagów, bo one są złe. Cia. Szkoda, że nie trafiłem tego pula, ale dobra. Nawet w niego nie strzeliłem. Pyk. Już mam jednego Power Cube'a. Okej, ten Darius ja uciekł. Dobra, nie będę go gonił. O, jak dużo krzynków! Tam się ktoś schował. Ale jak dużo krzynków. Czekajcie, spróbuję tak. O, właśnie, tu jest Penny nasza. O nie, to tu nie warto stawać, bo ona jest dobra. Dobra, pyk! Rozwalator! Dziękuję. Ale dużo krzynków mam. Znaczy Power Cubesów. Ja wiem, że 5 to nie jest dużo, ale... Aj. Dobra, mam tego super ataka, więc... Mogłem go rozwalić, ale mi się nie chciało. Dobra. No serio, bo chcę to wygrać. Jupi! Przecież tak tutaj by nikogo nie było. I jak za... W grze, tak, w grze. Mamy wersję polską w grze. I można też zmieniać kolor nika. Ja sobie zmieniłem na zielony, bo to mój ulubiony kolor. Kurczę. I jak chcecie, to też możecie sobie zmienić. Później wam pokażę, jak to zrobić. I jak też zmienić na polski język. Kurczę. Jeszcze ty tutaj jesteś. O typie, nie spodziewałem się. Dobra, bo ja zaraz tam utknę. Gdzie jest ty? Nie o tym mówię. Jaki win! Jaki win! Win! Jej! Co to było za dobre! No i teraz będziemy grać Brokiem, ale jeszcze wam pokażę, jak sobie zmienić tego nick na zielony, bo jak widzicie, ojej, Ojejciuś. Jak widzicie, ja mam tutaj zielony. Klikacie tutaj w to i tu macie różne dziki. Nie wiem, ja chcę kliknę na żółty, mam żółty, ale wolę mieć zielony. A jak zmienić na polski, to macie ustawienia i tu macie polski. I będziecie mieli na bank English albo coś innego. Kurde. Poczekajcie. I teraz mamy ten, angielski, tak jak wtedy było, ale mi się to nie podoba. Dobra, i teraz znowu klikacie tutaj, to i w polski tutaj. Tylko że to się zrobi wam tak, jakbyście wyłączyli grę i znowu włączyli, więc poczekajcie chwilkę. Dobrze, ja już jestem. Pamiętamy, że Poco ma plus 7. Teraz Brock. A i dodano też takie coś, takie wypróbuj, ale to nie chce mi się teraz tego wam pokazywać. Może później. A znaczy na następnym filmiku. Ale Brock ma śmieszne ustawienie. Nie, co ja robię? Dobra. Ale on kozacko tak wygląda. Dobra. Gramy. Ja powiem szczerze, że nienawidzę grać Brockiem, bo to nie mój styl taki Brock. <laughs> Colt, dobra. Samuel Colt tam siedzi. Taki rozwalony. Czemu to mógł być też win? Ten Barley tam jeszcze został. Mogę użyć na niego mojego superataka. Okej. Brock ma plus 4. Chociaż Poco ma 7 na plusie. Och, zobaczcie, ile krzynków. Ile tutaj jest skrzynków. 27 krzynków. Niedługo kolejny krzynek będzie. Skrzynka zadymiarza. LOL. Dobrze. Teraz robimy na Poco i graj. Wskazówka obraża. Dobra, nie zdążyłem przeczytać, ale tam nie było obraża, tylko obracający chyba. Pyk. Dobra.
Lucky me? Wiedziałem, że w tą krzynkę trafi. Czemu ja tej krzynki nie zebrałem? Przecież miałem ją bliżej. Ktoś nas ogląda. A nie, tylko mnie. Mój brat. Dobra, idę na tego Poco. Muszę go rozwalić. Albo nie, ja go nie muszę rozwalić, bo już go rozwalili, więc... Do widzenia, szelko, jedna mała tralalala. Ach, nie chce mi się z tobą bawić, Barley. Czemu zniknęłyście jak grzybki? Dobra, Poco mi jak najlepiej tutaj idzie. Nie. Co chodzi? Nie, nic. Za szybko tam muszę, to jeszcze jest Rico. Dobra, w sumie nie musiałem tam nawet iść, ale dobra. Skampię się tutaj. O! On tutaj siedział. Jaki lol. No ja bardzo pana przepraszam, ale tutaj wie pan, tutaj. Nie rób mi tego. Okej. Rico zadymiarz został. Pyk. Nie no, ale zadymiarze, jak to głupio brzmi. Ale ja zamierzam mieć ten język polski, a nie angielski. Szczerze mówiąc, jestem bardzo słaby z angielskiego, więc nic bym nie zrozumiał. Oj, kolejny winek! No to mnie się podoba, nie? Dobra. Jeszcze może tak z dwie rundy, o, nie, trzy. Okej. No już niedługo ten Brawl Box będzie. Niedługo opening! Tu, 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 tu. Dobra. Teraz Brock. Brock ma ile? Plus 3, dobra. A jak się mylę, to napiszcie w komentarzach, bo nie pamiętam. Albo plus 3, albo plus 4. Ja stawiam, że na 3, a teraz Poco ma plus 14 pucharków. To jest o wiele lepiej, bo jak była Nita i Shelly, to Shelly wyszła, nie wiem, może z 4 albo 5 na plusie, a Nita... Nie pamiętam już, bo to dawno nagrywałem. Czy niedawno, ale po prostu nie pamiętam, okej. Nie, lagi! Lagi nie. Lagi są bebe. Lagi są złe. Dobra, udało się bez lagów. Znaczy był jeden lag, taki mały tylko. Ale dobra. Nie, on mnie rozwali. Porażka!
No niestety. O nie, Brock ma -1 pucharek. Oj, oj, oj. No dobrze, teraz Poco. Pyk. Poco jest spoko, ja nim lubię grać. Pyk. O, za chwilę będzie 11 ranga. Dobra. Tutaj to mogę nawet strzelać chociaż. Pyk, pyk. No czemu? No dzięki, Dynamajku, wiesz. Bardzo mi to pomogło, że rozwaliłeś te skrzynki, ale niestety teraz zginiesz, wiesz. Dobra, wieje. Nie, nie wyczułeś mnie. Dobra. Worka. No chodź. Haha, kot! Jakiego trafiłem? Tak, ja jestem szkoda. Taki jesteś. Nie, takim Dynamajkiem się tutaj bić. No i bo co za... Teraz nie wiem. Sima. Kotara, nie. Nie. Nie kotara, nie. O, pyk. Pyk, pyk, pyk. Tralalalej. O, już 11 minut trwa. O kurczę. Ej! Mówię kotara, żebyś do mnie nie strzelała. No to co, jak głupia do mnie strzelasz? No, brawo. Zabiłem tą Penny, która była Chińczykiem. Nie. Mam szans. Bo gram Poco, a to trochę postać, która ma bardziej słaby atak. Bo tylko 900 chyba, ale mam 6 power cubesów. To lepiej, nie? Dobra, ty. Nie, to był jednak był. Mam szansę. Nie, no wiedziałem, że to nie będzie win, ale dobra. Plus 6. Czyli plus 20 pucharków, 11 ranga. No dobra, plus 20 pucharków dla naszego tutaj Pokoska. I jeszcze ostatnia runda. Oczywiście wiemy, że to wygra ten Poco, ale Brock dostaje bardzo dużo punktów za wygląd bokiem, bo Poco to zobaczcie, jak on wygląda bokiem.
Poco bokiem wygląda tak, jakby grał do publiczności. A ten Brock to tak profesjonalnie. Piu, piu, piu. Tego tutaj taka ta... No nie no, co ja robię, kurde. Dobra. Grajmy bez przedłużania, bo będziecie się nudzić. A moje odcinki nie mogą być nudne. Musicie stawiać łapy w górę, bo wtedy będą najlepsze odcinki, bez nudy. Będą same dobre. I będzie opening, gdzie będzie na bank jakaś lega. Mówię wam. A jak nie będzie, to się załamię. Ale mam nadzieję, że będzie jakaś postać dobra. Bo ja nie mam za dużo postaciów, tralala. A krzynek mam dużo, bardzo dużo mam krzynków. Nie! Zwalę cię, El Primosie. To było tylko, tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie na farcie. A ten El Primo, który chciał mnie zabić, to on wylądował na 10. miejscu, a ja pewnie będę na pierwszym. I będzie fajnie. Nie no! A i Poco i ten, i Brock mieli równe szanse, ponieważ obaj mieli 10. rangę, ale teraz Poco ma 11, więc o plus 2, czyli minus 2 dla Brocka i plus 20 dla Poco, więc znamy zwycięzcę. Poco wygrał. Zobaczcie, jak Brock się smucił, aż się odwrócił. Musicie stawiać łapy w górę, bo Brock się na mnie obraził, a żeby się obraził, to musicie stawiać łapy w górę. Dla Poco też musicie stawiać łapy w górę, ponieważ on się cieszy, ale też chce łapy w górę. Więc stawiajcie dla tych obu postaci. A ja się z wami żegnam, pa!